Cześć, siemanko, z tej strony Araulen i witam was bardzo, bardzo serdecznie w 76. odcinku z symulatora Farmy 2016 na moim kanale. Przepraszam, że w niedzielę zawiodłem, ale miałem <laughs> nagrany odcinek. Specjalnie siedziałem sobie do drugiej w nocy chyba, żeby odcinek ogarnąć, ale już miałem dosyć i mówię, będzie nagrany, to sobie zmontuję go w niedzielę i przyszła niedziela, późno wstałem, potem miałem coś jeszcze do załatwienia i kompletnie, kompletnie zapomniałem o tym nieszczęsnym odcinku, także to, co tam nagrałem, troszkę już jest nieadekwatne do dzisiejszego dnia, więc nagrywam od nowa. Słuchajcie, dzisiaj odcineczek troszkę w innej formie. Chcę coś przetestować, zobaczę, czy mi w ogóle to wyjdzie, bo czy te materiały, które nagrałem, są w stanie zagwarantować mi efekt, który sobie wyobraziłem i którego bym przede wszystkim oczekiwał. O czym chciałbym dzisiaj sobie porozmawiać na odcineczku, co tam chciałbym poruszyć. Moje 2 lata w Playway'u właśnie minęły, to jest 2 lata prac przy SF-ie. Niektórzy mogą pytać ciągle, co ja tam robię, po co ja tam jestem. Nie zapomnę sytuacji, jak jedna osoba mnie otwarcie na forum publicznym spytała, od czego, po co w ogóle mnie tam trzymają. No i mam swoich wrogów, mam swoich, powiedzmy w cudzysłowie, przyjaciół, zwolenników, może bardziej pasuje. I niektórzy doceniają, niektórzy nie doceniają, niektórzy chwalą, niektórzy krytykują mój wkład w grę. Ale nie ma co oszukiwać, że w jakiś tam sposób z grą jestem blisko i chciałbym z wami tutaj właśnie porozmawiać na jeden temat, no, który jest dosyć ważny i chciałbym poznać waszą opinię. Otóż jestem generalnie od samego początku zdania, że gra powinna wychodzić w jednym terminie, pod jedną nazwą, pod jedną pozycją na Steam, na wszystkich rynkach. Tymczasem obecnie jest tak, że mamy Farm Expert i mamy symulator farmy. Nie dość, że nazwy są inne, to jeszcze daty premier są inne, przez co te roczniki nawet się nie pokrywają i wychodzi problem ze zgodnościami, ludzie mają problem z rozpoznawaniem tego i tak dalej.
I ja pamiętam, że cały czas w zasadzie walczyłem, aby to wszystko zunifikować. No i nie chcę zdradzać tutaj, jak się sprawy na obecną chwilę mają, bo jeszcze jesteśmy w trakcie dyskusji. Chciałbym jednak poznać waszą opinię. Co o tym sądzicie? Czy lepszy byłoby zachowanie systemu, który jest teraz, czy lepsze byłoby zunifikowanie, połączenie tego wszystkiego w jedno? Jakby nie patrzeć, ja tutaj widzę same zalety, ponieważ mamy na przykład jednolite czasy premier, czyli ja nie muszę prowadzić osobnej polityki marketingowej dla każdej z pozycji, to akurat wygoda dla mnie. Natomiast dla graczy, no przede wszystkim dostają to samo co świat w tym samym czasie, są równo traktowani i nie muszą czekać na jakieś patche, łatki, inne pierdoły, bo wszystko mają jednolicie, jednocześnie. Czy nawet system moddingu może być bardzo, bardzo, bardzo skorzystać na tym, no bo nie będzie problemu z jakimiś zgodnościami i tak dalej, no bo wiadomo, że Farm Expert jest troszkę inaczej tam skomponowany, Symulator Farmy też jest troszkę inaczej, bo wychodzą te update'y i tak dalej, no i problemy z moddingiem by się mogły pojawić, jakieś tam zgodności, prawda, jakieś tam inne rzeczy, błędy i takie pierdoły z tego względu. Dlatego myślę, że modding też by na tym zyskał. Chciałbym poznać tutaj waszą opinię, jak byście na to się zapatrywali, co o tym byście sądzili i kiedy chcielibyście ewentualnie, aby taki system został wdrożony. Z góry mówię, że te pytania nie są jakąś zapowiedzią czegokolwiek, jakichś większych zmian. To są bardziej, powiedzmy, badanie rynkowe, mogę tak to powiedzieć. Możecie poczuć się źle, gdy tak mówię, ale po prostu nie mam tutaj jakichś niecnych celów, zamiarów wykorzystać was czy coś, tylko po prostu odpowiadając za marketing gry, za całą strategię, czy za całą, no może nie za całą, ale za większą część strategii, chciałbym poznać wasze zdanie na ten temat. Co prawda mam dostęp do różnych waszych wypowiedzi i wynika z nich bardzo wiele wniosków, jednakże chciałbym takie, powiedzmy, oficjalne wyrażenie przez was opinii dokładnie pod tym filmem. Jestem naprawdę ciekaw, jaki będzie wynik, chociaż chyba się domyślam, jak zareagujecie. Niemniej jednak czekam na wasze zdanie. Myślałem, że będzie krótko. Poprzedni materiał na ten temat wyszedł troszkę krótszy, jednakże chyba wracam troszkę do formy. Z drugiej strony Z drugiej strony zbliża mi się to 5000, a ja no nie jestem w pełni formy jako twórca. Zdecydowanie nie. Mam teraz słabszy okres, o czym już mówiłem. Dlatego nie wiem, czy wszystkie moje plany, które tak sobie wcześniej zakładałem na te 5000 subskrypcji, wyjdą pomyślnie. Jednakże mam nadzieję, że wszystko się uda. Żeby nie było, że odcinek jest króciutki, no to jeśli mi się uda i jeśli materiały, które nagrałem, mi podpasują, to zobaczycie sobie coś tam takiego, wiecie, takiego dodatkowego, z jakąś muzyczką, z czymś tam. I to jest taka troszkę inna forma odcinka. Chciałem też właśnie poznać waszą opinię, co o tym sądzicie, czy czujecie różnicę, ponieważ teraz dźwięk nagrywam osobno, mniej więcej najpierw nagrywam materiały, chcę jakoś to sobie dopasować, potem dogrywam dźwięk i jakby jest to wszystko lepiej dostosowane, dopasowane do całego wyglądu tego. Przynajmniej ja tak uważam. Myślę, że troszkę zmiana na plus. Nie wiem, czy byłaby wprowadzana na stałe, nie mam pojęcia. Powiedzmy, że badam też różne sposoby tych odcinków, aby troszkę to urozmaicić, bo jako twórca przeżywam kryzys, wpadłem w straszną monotonię i szukam jakiegoś wyjścia z tej sytuacji, abym ja sam mógł się znów tym bawić i abym mógł bawić tym was, moich widzów. Także na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że widzimy się w piątek, ale nic nie obiecuję, ponieważ mam w tym tygodniu naprawdę dużo pracy i nie wiem, czy się wyrobię. Jednakże zakładamy, że w piątek się widzimy. Także trzymajcie się, cześć.